Siemano, mano, z tej strony Lopi, a w dzisiejszym odcinku ktoś mi ukradł konto na Rivale! Więc musiałem je odzyskać, robiąc super ciężkie zadania, bo inaczej on mi usunie konto. No scam, hehe. O nie, widzowie, muszę stworzyć moje nowe konto. Dobra, widzowie, nazwijmy się, niestety nie mam konta. O nie, 1, 2, 3, 4. Okej, dobra, tak się nazwiemy i hasło to będzie hasło masło, no! Tak, i mężczyzna. Wow, widzowie, ktoś mnie dodał, nie wiem, kto to jest, ale <laughs> tak się przebrałem. Jestem zwyczajnym, ej, czekajcie, czy to nie jest moje konto? Nie, widzowie, co on robi z moim kontem? Czego on napisał? Ja śmierdzę. <laughs> Haha, w sumie to troszkę prawda. I mogę go zaakceptować, więc zaakceptujmy go do znajomych. Wow, widzowie, możemy do niego dołączyć. O nie, widzowie, już jestem. Start. Ej, czekaj, jaki start? Graj? Dobra, ej, jestem z tym hakerem, on do mnie przyszedł. Co on robi? Ej, ej, hakerze, ja cię nie rozumiem. Ha, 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 zabrałem ci konto. Ej, hakerze, to jest nie fair. A mogę jakoś te konto odzyskać? No, może bym jakieś zadania zrobił. Ja versus ty 3 razy! Ej, to jest troszkę za dużo, hakerze, no ale dobrze. No dawaj, no to dobra, no to chodź ze mną, ty hakerze. Ty jesteś taki słaby, dobra, dawaj 1v1, bo ty nawet nie potrafisz, chodź. Dobra, on będzie ze mną robił 1v1. Ale widzowie, ja zapomniałem przecież. Przecież ja gram na słabym tym. No dobra, no to zablokujmy mu. To. I teraz haker, nie? A haker już wybrał, ale ja nawet takich broni nie mam. Więc nie wiem, o co mu chodzi, ja nawet nie mogę zmieniać bronię. Ja zaraz będę musiał chyba do Robloxa i jaki to jest słaby celowy. O nie, widzowie, dobra, zaczęła się runda i musimy wygrać z nim. Dobra, dawaj, chodź tutaj, hakerze, dwa się boi. O nie, haker ma snajperkę! Ja jestem słaby w to ogólnie, bo ja nie mam snajperki w ogóle. Hakerze, chodź tu! O nie, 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 on mnie zaraz zabije, nie, dawaj, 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 dawajcie. Pyk, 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 pyk. Haker, ej, haker się odleczy. Dobra, chodź tu, hakerze, gdzie ty jesteś? Dobra, zabity 1 versus 1, jesteś chyba troszkę nubkiem. Więc dawaj, hakerze, ty jesteś taki słaby. No dawaj, no dawaj, chodź tu, 1v1. Dawaj. Ej, on ma takie legendarne bronie. Co? Znaczy to moje, ale dobra, ja nie mam tutaj legendarnych broni, więc musimy korzystać z tego, co mamy. Dawaj, chodź tu, ty wstrętny hakerze. Nie może być tak.
Dobra, ty hakerze, ty nubku, co ty sobie myślisz? Pyk! No i zabity. Ej, czego ty się nie ruszałeś? On jest jakiś dziwny, bo popatrzcie, on ma jakąś mordę. Znaczy twarz jakąś dziwną, a my mamy jeszcze dziwniejszego skina, bo my mamy tylko jakiegoś bacona z żółtymi włosami. No dawaj, hakerze, co ty taki słaby? Pyk, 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 pyk. Powinieneś się nauczyć grać w rivale. Ty, haker strzela legendarnej broni. No dawaj, no. Co się boisz? Co się boisz? Ty, gdzie jest haker? Ej. Ej, co to ma być? Dobra, strzelimy! Ty jesteś tutaj, ty hakerze wstrętny, ty! Ej, dobra, o nie, haker mi zadał mega dużo. Dawaj, haker, co ty, no... O nie! Haker mnie zabił. No jak widzicie, to jest moje konto, no smutno mi, no ale dobra, no to próbujmy wygrać chociaż, żeby je odzyskać. No dawaj, hakerze, co ty się tam boisz? O nie, ej, on strzelił we mnie, o nie, dobra, szybki unik zrobiliśmy. No dobra, no to lecimy z nim na niego z rączkami. Dawaj, skaczmy tutaj. Nie doskoczymy, jesteśmy tacy za słabi. Co? Ej, ktoś jest za moim oknem. Czy to nie jest haker? Nie no. No scam, no scam, chodź tu, hakerze, przecież ty jesteś słaby. Wiesz, że zaraz zginiesz, ha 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 ha. Jesteś słaby. Ha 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 ha. Słaby jest ten haker. Ej, on gdzieś strzelił mnie. Gdzie ty jesteś, hakerze? Dawaj, co się boisz? Ej, w ziemi byłem, co? Haker, to ty byłeś? On coś napisał, ale <laughs> haker, ja ciebie nie rozumiem. Czego ty grasz w ogóle jeszcze na tym? Na telefonie, ty taki słaby jesteś. Chyba za biedny jesteś. Mama ci nie chce kupić. Jeszcze pyk, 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 masz. No dobra, no i scam, wygrałem już z tobą, już ty nawet nie musisz nagrywać, nie muszę nawet tego odcinka nagrywać, bo ty jesteś taki słaby, popatrz na to. Headshot, headshot, headshot i... Ej, dobra, haker jest jednak dobry, ale czy by taki dobry? Nie jest dobry. Tak, no właśnie, jeszcze bombę masz w twarz. Ej, czekajcie, czy ja siebie samego biję. Ej, coś mi się włączyło, nie wiem co to było. Ale wiem, że haker jest na pewno słaby. No dawaj, haker, skoro jesteś taki kozak na środek. No dawaj, no dawaj. No dawaj, ale nie strzelaj. Chodź tutaj na samą górę, ale nie strzelaj. No dobra, haker, skoro taki mądry jesteś, no to skocz tam. Co ty, taki straszny? <laughs> Ale łatwo z tobą, nubku. Dałeś się nabrać. Ty jesteś takim nubkiem. No, widzisz, jak łatwo z tobą. I 5-1. No haker, nie wiem, co ty piszesz. Chyba mówisz, że piszesz, że jesteś taki słaby, no. Haha, nubek, jak ja nawet nubkiem nie jesteś. Co ty, chłop się boi. No, chłop przegrał, ale jeszcze 3 rundy mi zostały. No dawaj, hakerze, taki mądry. Dawaj teraz inną mapę. No nie wiem, jakie bronie zablokować. Na pewno zablokuję, żeby on nie miał tego, bo on miał te kuleczki. Proce i śmietnik.
Ej, widzowie, haker znikł, ale ktoś jest na serwie, jakiś kar. Aha, i już go nie ma, XD. Ty, ej, znowu dołączył na moim koncie. Czego ty wstrętny hakerze? Ej, co jest, widzowie, on napisał, jeżeli mnie znajdziesz, to wygrywasz pakiet startowy. No oczywiście, że tak. I co jest, widzowie, on znikł i musimy go teraz znaleźć w całym lobby, ale ja nie wiem, gdzie on jest, na serio. No to sprawdźmy sobie, zacznijmy od weapons. Nikogo tutaj nie ma. Tu też, na Starting Arena na pewno go nie ma, tu też na pewno nie ma, no nie wiem, no nie ma tutaj nikogo. No i jeszcze tutaj mi zostało i tyle. Ale czekaj, czekaj, przecież to jest normalne pomieszczenie, czyli on powinien być za czymś chyba. No nie wiem, no to sprawdźmy, jeżeli nie ma go tutaj, i nie ma go tutaj, i nie ma go tutaj, i nie ma go za tymi, to on jest za tym. No bo na pewno by się nie schował na górze, więc... O kurde, znalazłem cię! Niestety musimy kupić teraz pakiet. No dawaj ten pakiet, no dawaj. On chyba mnie oskamował, nie? Ej, dobra. Ej, co jest? Dostałem pakiet startowy, on na serio nie żartował. Ej, ale czekaj, czy to nie były moje robuxy? No chyba nie, mam nadzieję. Więc dobra, utwórzmy sobie naszą piękną broń jakąś, nie wiem, co ja dostałem. Krótki dostałem, no. I dostałem tutaj, więc otworzymy sobie jedną skrzyneczkę z bronią i nie wiem, co na serio wydropnie. A haker musi się popłakać. Uzi! No i następną rundę mamy, więc ja sobie zablokuję to i on zablokował Onyx. Co jest? Ej, no dobra. No dobra, ja mu zablokuję takie dwa bronie. Co on mi zablokuje? Mam nadzieję, że mi nie zablokuje sobie krótkiego, bo krótki jest nawet dobry. Ej, skąd on wie, że ja to tu byłem? Ty, co jest? Ej, no cóż, no to skoro on nie ma krótkiego, no to Essa wygrana. I gdzie jest mój w ogóle pistolet? No nie wiem, chyba się zgubił, ale dobra. No i poszukajmy tego typa, bo na serio. Ja już nie mam czasu, ja muszę grać w rivale. Ej, czego on się nie rusza? Ej, łatwa wygrana, co jest? Ej, no nie wiem, bo nawet sobie nie mogę zmienić broni. On chyba mi zhakował, ale mam już czwartą wygraną, a on się jeszcze nie rusza. Więc dobra, poszukajmy go. Może on jest tutaj, no nie wiem. Ej, dobra, o jest! Ej, czy go strzelać? Czy warto go strzelać? Ej, dobra! Zadał mi 50! Ej, hakerzy, tak się nie robi! No właśnie, tak się nie robi. Ej, czego sam pistolet został? Co to ma być? Halo? Ej, wygrałem! On się odłączył! Chyba mama moneta zabrała.
No i co jest, nopku, napiszę mu. No co tam, wygrałem, SS. Dobra, napiszę. Napisał coś, no nie, chciałem włączyć lepszego neta. Dobra, następna runda to arena. I wreszcie mam moje pistolety, czyli krótki ten kupiony, który on mi kupił. Wcale nie za moje robuxy, ale no dobra. No to okej, no to zaczynamy, no to lecimy, biegnijmy na niego i poczekajcie. Ej, czego on się znowu nie rusza? Halo, zastrzelę cię jeszcze raz. Ej, co się z nim dzieje? On się nie rusza. Ej, co to ma być? Ej, co się z nim stało? Halo, halo, halo. Ej, chyba Roblox go zbanował, dobra. Albo mama mu zabrała internet. No i dobrze, dupku, teraz mogę odzyskać moje konto. Jest, mamy to, widzowie, wróciłem na moje konto, let's go, IsuperLOPI. Widzowie, wy oczywiście tego nie róbcie, bo jeżeli wy odgadniecie komuś hasło, to nie ukradajcie mu niczego. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a pod dzisiejszym odcinku myślę, że dobijemy 3 lajki i robię następny odcinek. Ile?